Po raz kolejny nawiedziła mnie, czyli moją osobę, Myśl Polska. To jest taki tygodnik, który ja sobie na prywatny użytek, ale nie tylko prywatny, coraz częściej nazywam myślą polsko-sowiecką. Postaram się to zaraz wszystko oczywiście wytłumaczyć.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook.pl. Z kodem historia10 10% rabatu.
Poświęcili mi tą uwagę dawno temu, bo to było bodajże 30 sierpnia tego roku, ale ja ze wszystkim jestem spóźniony, wszystko zbieram, zbieram, zbieram i później nie nadążam, żeby to wszystko przepracować, publikować, mówić. Ale w tym przypadku muszę, dlatego że ta gazeta miała zupełnie inny charakter, gdy była wydawana w Londynie. Myśl Polska, pismo z bardzo długą tradycją Stronnictwa Narodowego, gdy została przejęta w Warszawie przez określone środowisko, stała się pismem tak naprawdę skierowanym w drugą stronę. I jawny współpracownik tajnego współpracownika przeorganizował to pismo w ten sposób, że z myśli polskiej stała się to myśl prosowiecka. I w tym takim dosłownym sensie, dosłownym znaczeniu tego słowa. Dlaczego? Dlatego, że w tym piśmie zaczęły się pojawiać osoby i publikacje osób, które w ogóle nie powinny mieć tam wstępu. Jest to karygodne, ale w dzisiejszym świecie jest to normalne. Jak się coś przejmuje, to można z tym zrobić wszystko, dosłownie przywrócić to do góry nogami. I tam się to tak stało. Jako przykłady, czyli to, kto tam się znalazł i kto tam publikował, czy był proponowany i propagowany, dam tylko następujące przykłady. Propagandysta gomułkowski z okresu tego najbardziej podłego Gomułkowskiego, niejaki towarzysz Ryszard Gontarz. Towarzysz pułkownik Tadeusz Szymański, pseudonim Lis, z Armii Ludowej, przedtem z Gwardii Ludowej na Lubelszczyźnie. Towarzysz Szymański ma bardzo zawikłany życiorys. W ostatnich latach swojego życia, a zmarł niedawno, był ukrywany przez rodzinę. Nawet zamieścili jego nekrolog, a się okazało, że to dotyczyło jego brata. Jego brat zmarł, a on dalej żył. Chcieli go całkowicie osłonić przed wymiarem sprawiedliwości. Ale znając realia, jakie są w Polsce, tej Polsce trzeciej Rzeczpospolitej, to i tak by mu nic nie groziło. Tadeusz Szymański osławił się tym, że brał udział, albo organizował, albo nadzorował konkretne zbrodnie tej formacji. W Puziowych Dołach 19 kwietnia 1944 roku Tak zwana Armia Ludowa, czyli prosowieccy komuniści, zamordowali 14 osób, ale zamordowali to mało powiedziane. Oni mordowali na lewo i prawo od samego początku. Natomiast był to mord szczególny, mord wyjątkowy, bo dotyczył rodzin osób z konspiracji NSZ-owskiej i jakowskiej, które zostały potraktowane na wzór upowski, czyli rąbanie siekierami, rozrywanie końmi, palenie żywcem. To była działalność, która nawet na tle tego, co się działo wówczas, podczas wojny, podczas okupacji, szczególnie w tą najbardziej jaskrawą, negatywną stronę się wyróżniało. Tadeusz Szymański za to odpowiadał, bo on był nadzorcą ze strony okręgu czy tam obwodu Armii Ludowej. I pamiętam takie spotkanie, które zorganizowała młodzież akademicka na początku lat 90. Zaprosili AL-owców i ich sympatyków na spotkanie, że my tu jesteśmy dziećmi, które wywodzą się z tej tradycji, teraz to jest tradycja źle widziana, niewidziana. My chcielibyśmy, żeby na uniwersytecie panowie się zgłosili, porozmawiali przy ludziach, opowiedzieli nam coś. I jedyny w towarzystwie tych kombatańców AL-owskich, komunistycznych, towarzysz pułkownik Ryszard Nazarewicz mówi: gdzie won, nigdzie nie idźcie, kto by do was przyszedł, to jest niemożliwe, to jest nieprawda, to jest prowokacja. Ale musiał wcześniej wyjść. No a towarzysze zacierali ręce, no młodzi do nas przyszli, będziemy rozmawiać, możemy wyjść na forum akademickim się wypróżnić. Rzeczywiście przyszli. Mówili przez godzinę czy dłużej o swoich osiągnięciach, o swoich bardzo ważnych czynach, które popełnili przeciwko Niemcom, że właściwie to oni jedyni na taką skalę cały czas przeciwstawiali się okupacji. Czyli prawdziwi bohaterowie. Ale później przyszła sfera pytań. I panowie towarzysze rozochoceni, no to proszę. I otrzymali pytanie o Puziowe Doły, między innymi. Towarzysz Szymański zbladł, bo pytanie było do niego. Co nam mogą powiedzieć o ofiarach z Puziowych Dołów, gdzie są pochowane, bo ich ciał do dzisiaj nie znaleziono. Rodziny do dzisiaj czekają i nie doczekały się i być może, że się nawet nie doczekają. I wtedy towarzysz Szymański pękł. Mówi, ale przecież my ich nie zamordowaliśmy, my ich zabiliśmy. Różnica? Tak, wielka. I forum otwarte myśli polskiej dla takich typów, dla takich indywiduów świadczy o ciągotach ideologicznych tego towarzystwa. Towarzystwo z towarzyszami, jak się okazało, znalazło porozumienie. Potrafili związać koniec z końcem. Oprócz tego tam były jeszcze inne osoby tego pokroju, ale to samo świadczy, że wpuszczenie na łamy takich ludzi to jest przeorientowanie myśli polskiej w myśl tak naprawdę polsko-sowiecką. I teraz ta debata, która się odbyła na mój temat, to jest fragment jakiejś tam ich dyskusji, opowieści, jakiegoś tam przeglądu prasy.
Z 30 sierpnia tego roku wygląda w ten sposób. Udział wzięli Przemysław Piasta, Adam Śmiech i Jan Engelgard. Ta dyskusja wyglądała w ten sposób. Adam Śmiech, człowiek, który bardzo często występował, może jeszcze występuje po stronie sowieckiej, był częstym gościem na obchodach w Rząbcu, tam gdzie Brygada Świętokrzyska rozgromiła Armię Ludową i 67 tych rzekomych AL-owców rozstrzelała. No zbrodnia niesłychana. Oczywiście jak się nie ma wiedzy, albo jak się nie chce powiedzieć, o co chodziło, to wygląda rzeczywiście strasznie. Ale to nie byli zwykli jacyś tam Sowieci. To nie była partyzantka sowiecka. To nie była Armia Ludowa. To było SS Wachmannschaften, które uciekło z Częstochowy, byli zbajerowani przez NKWD-istów, zrzutków sowieckich, że jak wy tu do nas przyjdziecie z bronią, to my wam darujemy to, co wy żeście zrobili, tą zdradę. I widząc zbliżający się koniec wojny, oni na to poszli. Ale jaka tam była sytuacja wewnętrzna? Jeden z nich, z uczestników tych wydarzeń, opisał to następująco, że to były tak straszne typy, że pierwsze co zrobiliśmy, to im zabraliśmy broń, bo się ich baliśmy. A oni pacyfikowali okolice. To nie byli zwykli gdzieś tam ludzie w służbie, jacyś tam na tamte warunki normalni. Nawet na tamte warunki byli bardzo nienormalni. I tenże Adam Śmiech w tego typu obrzędach, takich prawosławno-armio-czerwiejnych, brał udział, bo Armia Czerwona, czyli Armia Rosyjska już w latach 90. 2000 była kontynuacją Armii Sowieckiej, tego co było wcześniej. Uczestniczył w tym oczywiście POP, uczestniczył przedstawiciel ambasady, atasze wojskowy sowiecki czy postsowiecki. To dla nich było normalne, że można występować przeciwko polskiej racji stanu po stronie sowieckiej na terytorium Polski i tam się wypróżniać i wyróżniać na tle tego, co tam się działo, w jedną bardzo jaskrawą czerwoną stronę. I on analizuje teraz to moje nagranie o wydarzeniu, które miało miejsce 26 sierpnia tego roku, czyli obrzędy ku czci Armii Ludowej na Starym Mieście na ulicy Freta. Spadła bomba, zginęło kilku członków Armii Ludowej, nie oficerów, nie żołnierzy, bo to nie była formacja wojskowa. Zginęło kilku członków, w tym NKWDziści, i upamiętnili sobie to święto na nowo przedstawiciele środowisk, które wydawało się, że zamarły. Nie, one odżyły. I on się teraz naoglądał tego wszystkiego i pisze tak, mówi tak. Skromna uroczystość 26 sierpnia w rocznicę śmierci członków sztabu Armii Ludowej podczas Powstania Warszawskiego na ulicy Freta to bardzo nie spodobało się człowiekowi, którego często wspominamy. Tak, to prawda, <laughs> często nie wspominają. A otóż panu Leszkowi Żebrowskiemu, który po pierwsze zamieścił wpis na Facebooku pisany bardzo dziwnym językiem.
No i to z kolei bardzo nie spodobało się człowiekowi, którym często, może nie tak bardzo często, ale jednak wspominamy, a otóż panu Leszkowi Żebrowskiemu, który po pierwsze zamieścił wpis na Facebooku pisany bardzo dziwnym językiem.
Tak, ja zrobiłem pastisz. Nawiązywałem do słownictwa, którym komuniści podczas wojny i po wojnie się posługiwali. To jest jota w jotę, tak jak oni potrafili mówić po polskiemu języku, po polskiemu. Ja Państwu tu część przeczytam i przytaczę. Czerwona chucpa, bo on cały czas jednak musi podukać. No nie wiem, czy pan Leszek Żebrowski ma jakąś obsesję, która rzuciła mu się na język polski i w związku z tym używa szeroką garścią rusycyzmów. Rusycyzmy nie są moje. To są rusycyzmy tej formacji, którą on propaguje i którą on popiera. A ja tylko do tego nawiązałem. Ale to jest już jakby jego problem. Natomiast również w Radiu Maryja wypowiada się jako ekspert na temat tej samej sprawy. Nie, na temat tej sprawy się nie wypowiadałem. Ja tu nie będę Państwu całości czytał, bo nie warto. Każdy może sobie znaleźć. Przypomniał Leszek Żebrowski, że Armia Ludowa w Warszawie była niewielką formacją, która nie brała udziału w ważnych walkach, jej przedstawiciele uciekli z barykad, nie zostali z tej dezercji rozliczeni. Co więcej, współpracowali z Gestapo i mordowali Żydów. Formacja tak. Ja mówiłem ogólnie o formacji. Nie mówiłem, że konkretnie w Powstaniu Warszawskim to zrobili. Jeśli pan Śmiech ma takie informacje, to niech je wyciągnie i możemy na ten temat porozmawiać. Ja myślę, że to już bardzo rozśmieszyło kolegę naczelnego, czyli Jana Engelgarda, he, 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 hi, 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 bo on się zabulgotał. Puentą mojej wypowiedzi będzie to, że jednocześnie zauważyłem w internecie, że była impreza w Kielcach 11 sierpnia. Impreza, czyli co? Dyskoteka, zabawa wiejska. Czyli całkiem niedawno rodzinny piknik historyczny, 80. rocznica utworzenia Brygady Świętokrzyskiej NSZ, której, jak wiadomo, orędownikiem jest pan Leszek Żebrowski. Tak, jestem orędownikiem nie tyle tej formacji, co prawdy na temat tej formacji i konsekwentnie będę ich bronił przed zarzutami, które są kłamliwe. Tam, gdzie jest prawda i jeśli ta prawda jest niewygodna, ja od tego nie uciekałem i nie uciekam. Ale nie jestem za tym, żeby fałszować rzeczywistość w celach ideologicznie nam pasujących. A oni to robią. Poleca książkę jednocześnie Adam Śmiech. Książkę Antoniego Przygońskiego Armia Ludowa w Powstaniu Warszawskim oraz wspomnienia dowódcy Czwartaków Lecha Kobylińskiego. Książka Antoniego Przygońskiego jest fałszowana od początku do końca. W PRL-u pisano o Armii Ludowej i Gwardii Ludowej jednoznacznie. Władysław Gomułka wyliczył, że było ich nawet 100 tysięcy. Tysiące wykolejonych pociągów, setki mostów i akcji dywersyjnych. Przypisywali sobie to, co w terenie się działo, co wykonywały inne formacje, czyli formacje niepodległościowe. Kłamali, a później to było wijane w biały, kredowy często papier, w w lepszym wydaniu, żeby propagować kult i etos Armii Ludowej. Przeciwko temu trzeba się przeciwstawiać. Nie wolno na to pozwalać, żeby dzisiaj po kilkudziesięciu latach przytaczać kobyły komunistyczne, te bryki, ad usum delfini lepione, i żeby propagować kult tych, którzy na jakikolwiek kult nie zasłużyli, bo to byli przecież zdrajcy. I teraz nawiązuje do tego sam osobiście Jan Engelgard. Uf, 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 aż znowu się tam prawie zacukał i znowu kolega tego Żebrowskiego wyciąga. No bo on już nas atakował. Powiedział, wiem coś, ale nie powiem. Nigdy tak nie powiedziałem, że wiem, ale nie powiem. Tylko mówiłem, że wiem bardzo wiele rzeczy na ich temat i może w przyszłości, jeśli zgromadzę odpowiednie grono tych, których da się jeszcze nagrać, którzy przypomną, warto będzie to zrobić. Jestem coraz bliższy tego, chociaż nie wiem, czy aż tyle czasu warto im poświęcać. Obsesja nie jest dobrym doradcą, mówi Engelgard. Tak można powiedzieć, problem AL w powstaniu jest już wyjaśniony historycznie i przyczepianie się jest przejawem obsesji i tyle. Jakiej obsesji? Walka z kłamstwami, walka z kaleczeniem polskiej historii to nie jest obsesja. Obsesja to jest popieranie tego, co jest zakłamane, a z tym mamy do czynienia. On jakby kwestionuje również stanowisko Komendy Głównej Armii Krajowej, która zaliczyła Armię Ludową do Korpusu Armii Krajowej. A gdzie i kiedy ich zaliczyła? Na koniec powstania dostali legitymacje akowskie. Dlaczego? Żeby ocalić im życie, bo wiadomo, że Niemcy nie uznawali tej formacji za formację kombatancką i pewnie by się z nimi rozliczyli bezpośrednio, odpowiednio strzałem albo zesłaniem do obozów koncentracyjnych. I to Armia Krajowa im rzeczywiście dała, ale to nie było ich zaliczenie do Korpusu Armii Krajowej. Nigdy nie zostali do niej przyjęci i to nawet nie wchodziłoby w grę, więc tego nie było. A to, że mordowali Żydów, to ja podejrzewam, że wszystkie polskie formacje już były oskarżone, że w powstaniu mordowały Żydów. Hola, w jakim powstaniu? Ja mówiłem ogólnie o Armii Ludowej, o Gwardii Ludowej, że te incydenty na tle tego, co się działo w podziemiu, nie były wyjątkowe, tylko były masowe. Setki, a może więcej zabitych Żydów przez komunistów, to jest fakt. Fakt udowodniony. I to można wyliczać kolejno różnymi oddziałami, dowódcami Gwardii Armii Ludowej i pokazywać, ile mieli spraw po wojnie. Nawet się za nich wzięła na polecenie wcześniej panującej, żeby ich za zbrodnie na Żydach rozliczyć. To się udało częściowo. Niektórzy byli skazani, później wychodzili w trybie partyjnym, byli ułaskawiani albo rehabilitowani, jak to się ładnie nazywało. Tylko tryb sądowy, a tryb partyjny to nie jest dokładnie to samo. A teraz Leszek Żebrowski wysunął rewolucyjną tezę, że AL mordowało Żydów. Teza nie jest rewolucyjna, to jest stwierdzenie faktu, a te fakty są przykryte bardzo twardymi dowodami.
I to jest nie wszystko, bo jeszcze się włączył w to wszystko jakiś Przemysław Piasta, który mówi tak. Jeśli chodzi o wpis Żebrowskiego, to ja nie szukałbym jakichś głębszych przyczyn, bo czasami przyczyny są niezwykle wręcz płytkie i tak płytkie jak kieliszek. Zarzuca mi, że się nachlałem i gadałem po pijaku. Nawet gdybym był pijany, to mówiłbym to samo i tak samo, bo wiem, za jakie słowa odpowiadam i na co mam tak zwane twarde dowody przeciwko tej formacji. I na to jeszcze Jan Engelgard. No właśnie, zobaczymy, czy się odezwie. Właśnie, ja się odezwę. Nie zdążyłem, dlatego że człowiek, którego nie znam osobiście, znam go tylko z wpisów internetowych, jego walki o prawdę na terenie zachodniopomorskiego, człowiek, który bardzo cierpliwie, troskliwie dokumentuje zbrodnie Armii Czerwonej na Polakach po 1945 roku, to jest pan Dariusz Trawiński. Spytał mnie w internecie, napisał do mnie, czy zgodziłbym się wziąć udział w takiej debacie, że on by chciał to zorganizować między Myślą Polską i mną na temat właśnie tej formacji Armii Czerwonej, wyzwolenia czy zniewolenia. Ja powiedziałem, że oczywiście tak, jak najbardziej, chociaż od razu się zastrzegłem, że nie wierzę w to, że się zgodzą, ale jeśli chce, to niech próbuje. Jestem na to otwarty. W związku z tym on wysłał do Engelgarda i do mnie list o następującej treści. W związku z kolosalną różnicą państwa poglądów, zdania, opinii na temat roli Armii Czerwonej, podległych jej jednostek na terenie Polski pod koniec II wojny światowej oraz po jej zakończeniu, ostatnią wypowiedzią o panu Leszku Żebrowskim na kanale Myśli Polskiej zwracam się do panów z propozycją debaty w wyżej wymienionym temacie. Debaty mającej na celu wyrobienie sobie zdania wyzwolenie czy okupacja. Szanowny panie Janie Engelgard, proszę się nie bać, tylko prawda jest ciekawa. Z przyjemnością podzielę się z panami dokumentami archiwalnymi na temat działalności Armii Czerwonej Sowieckiej na terenie powiatu szczecineckiego w wyżej wymienionym okresie. W załączeniu wysyłam kilka dokumentów archiwalnych obrazujących poczynania żołnierzy Armii Czerwonej w rodzinnych okolicach pana Engelgarda. W moim subiektywnym mniemaniu program będzie się cieszył bardzo dużą oglądalnością. Z poważaniem, Dariusz Trawiński. Czekałem jakiś czas, zapytałem w końcu pana Dariusza, czy otrzyma odpowiedź. Napisał, że nie. Zapytałem, czy będzie ponawiał swoją propozycję, swoją prośbę do Myśli Polskiej. Napisał, że tak. Znowu tę prośbę ponowił i nie otrzymał odpowiedzi. Czyli to stwierdzenie Engelgarda, no właśnie, zobaczymy, czy się odezwie, to ja się stawiam do dyspozycji. Ja byłem gotowy o tym wszystkim dyskutować, ale oni są silni za szyby, za ekranu. Tam sobie można mówić i robić, co się chce, natomiast stanąć twarzą w twarz, a szczególnie przed publicznością, to już nie bardzo im to wychodzi. Oni się tego po prostu boją. Skoro tak jest, to znaczy, że Nie to, że jest z ich strony niewiedza. Oni wiedzą, ale wiedzą też, że muszą uniknąć kompromitacji. A kompromitacja byłaby wtedy, kiedy trzeba byłoby się twardo spotkać, zetknąć i spierać się na podstawie okazywanych dokumentów. Gdzie, kto, co i jak robił. Czy Brygada Świętokrzyska była zbrodnicza, czy to Armia Ludowa była zbrodnicza? Czy Brygada Świętokrzyska mordowała Żydów, czy to Gwardia Armia Ludowa mordowała Żydów? Czy Brygada Świętokrzyska zdradziła Polskę, czy Gwardia Armia Ludowa powstały po to, żeby działać przeciwko Polsce? Na to wszystko są dokumenty, ale odwaga dzisiaj nie istnieje. Lepiej się schować za tą szybką, za ekranem i udawać, że o, my tu wszystko wiemy, my możemy i my możemy w ten sposób debatować, ale sami ze sobą. To nie jest droga do przyszłości. To nie jest droga do odkrycia czegokolwiek. Jeśli się boicie, to się do tego przyznajcie. I jeszcze to wchodzenie takimi kanałami naokoło, pewnie ze względów procesowych, ostrożności, przez niejakiego Engelgarda, który jest jawnym współpracownikiem tajnego współpracownika, on wie, o co chodzi, na rzekomo moją lustrację, czego chciałem uniknąć, czy się bałem. Nie, ja się nie bałem. Przeszedłem, wyszedłem z tego oczyszczony całkowicie. Poznałem mnóstwo dokumentów także na swój temat i całego środowiska, czego oni oczywiście nie zrobili.
Od pół roku jest już orzeczenie w mojej sprawie lustracyjnej. Wyrok zapadł 16 grudnia ubiegłego roku. Czekałem specjalnie tak długo, żeby tego nie publikować, żeby emocje, przede wszystkim moje, opadły i żeby pokazać, że to nie była sprawa główna, którą ja żyłem przez tyle lat. Chociaż nie powiem, że nie zrobiło to na mnie wrażenia i nie poraniło mnie jakoś, bo pokazało mi, czym jest obecne państwo, system sądowy. Jeśli w ciągu wielu lat odbyła się tylko jedna, ułomna w sumie rozprawa merytoryczna, a cała reszta dotyczyła praktycznie niczego, to jednak o tym świadczy, jaki to jest system. Naszą historię piszą ubecy niestety i to zostało w tej sprawie mojej potwierdzone. Teraz jestem bardzo ciekawy, ponieważ uzasadnienie liczy 30 stron, jest wklepane w taką formułkę sądową, talmudyczną, nie dla wszystkich zrozumiałą i czytelną. Tu przytoczę tylko fragment i jestem bardzo ciekawy, czy są wśród oszczerców, ale także oszczerczyń, one wiedzą, o co chodzi, które, ile z tych osób zdobędzie się teraz na jakiś gest dobrej woli, na przeprosiny, pokajanie się. Ja na to nie liczę i przeprosin nie potrzebuję po tylu latach. Ale ja się przez te lata nie mogłem bronić ze względu na dobro sprawy, na dobro procesu, nie mogłem ujawniać tego, co jest w środku. Ta sprawa zweryfikowała przede wszystkim to, co jest dla mnie najważniejsze, listę moich przyjaciół i znajomych. Niewiele osób odpadło z tej listy, ale odpadły dlatego, że zachowały się nie tak, jak trzeba.
Ja się tego nie boję, ale to właśnie pokazywanie, że być może jest coś na rzeczy, to od razu miałoby tak zdeprecjonować to, co ja mam do powiedzenia. Ja się, tak jak powtarzam, nie boję. Natomiast wy się boicie wyjść przed ludzi i mówić o tym, mówić otwarcie. Skąd się wzięła Myśl Polska? Jakie tam było środowisko? Kto decydował o tym, żeby wpuszczać tych skrajnych komuchów, propagandystów i zbrodniarzy z Armii Ludowej? Jak to się stało, że pismo, które było myślą polską, stało się myślą prosowiecką? To są tematy do poruszenia. To są sprawy do załatwienia. Czekam.